Hejka, więc dzisiaj kolejna część tagu, tym razem nie zaufana szafa, tylko będzie zaufana kosmetyczka, tak jak prosiliście, nagrywam. Więc jesteśmy przy mojej toaletce. Tutaj mam pytania i od razu zaczynamy. Więc pierwsze pytanie to, jaki jest mój najstarszy kosmetyk, jaki posiadam? I jest on dość stary. Jest to kredka. I kiedyś były takie gazetki, pewnie ktoś je pewnie kupywał, tak jak ja, więc jak kupywałyście, na pewno nie chłopaki, jak kupywałyście, to napiszcie w komentarzu. Były to takie gazetki z Hello Kitty. I tam były kosmetyki, różne lakiery, paletki i tym podobne. I ja również je kupowałam i jedna została w mojej kosmetyczce. Jest to taka Hello Kitty różowa. Tutaj widzicie, nie jest zastrugana. I taka jedna została w mojej kosmetyczce i czasem ją używam, jak właśnie używam jakiejś szminki różowej, to często jest używana. Kategoria numer 2, czyli najnowszy kosmetyk. I jest to paletka, którą pokazywałam w ostatnim haulu. Ta taka zwykła. Często ją bardzo używam, już Wam pokazywałam, więc przekierowuję Was do tego filmu. To jest mój najnowszy i używam ją non-stop. Kategoria numer 3, czyli czego nigdy się nie pozbędę. Więc na pewno nigdy się nie pozbędę tych korektorów. Ja ich używam już jakieś dobre, no nie wiem, od początku mojego malowania. Używam ich i czasem właśnie używam, tutaj zawsze używam pod oczy, ale często też kupuję numerek ten najciemniejszy i używam do konturowania. Więc polecam Maybelline Affinitone. Tutaj mam numerek 2 i 3. Pewnie każdy bardzo dobrze zna tę markę. Czwarta kategoria tego tagu, czyli co najczęściej używam. I jest to zdecydowanie moje Bahama Mama z The Balm. Po prostu używane jest non-stop, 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 cały czas. Codziennie, naprawdę, tak jak podkłady zmieniam, wszystko zmieniam, to bronzera nie zmieniam, nie umiem się przyzwyczaić do innego. Chcę sobie kupić ten z Hoola, z Benefitu, więc jak ktoś ma, to napiszcie, co o nim sądzicie, bo chciałabym przetestować. Ale zdecydowanie Ten jest moim ulubieńcem i pokazuję już Wam, nie wiem, który raz pokazuję Wam ten bronzer, ale to moja miłość, więc zawsze ze mną. Kategoria numer 5. Sorry za moje odciski. <laughs> No, więc kategoria numer 5. To jest ta kategoria, w której zawsze miałam problem i to jest ta, że w czym czuję się jak w drugiej skórze. Zaczęłam myśleć kategoriami, że co używam na imprezy, żeby się lepiej poczuć, a nie używam na co dzień, więc wybrałam rozświetlacz, więc to jest taka rzecz, której raczej nie używam na co dzień i ona daje taki połysk, więc świecę, więc czuję się jak w drugiej skórze. No, chyba tak, chyba to będzie to. Ale również są to szminki i są to różne, na przykład czerwony, to rzadko chodzę, ale naprawdę też się czuję jak w drugiej skórze. Są to właśnie takie fiolety albo jakieś ciemne, też fiolety. Tutaj Wam może na ręce dam, o, takie. I to tylko właśnie na imprezy albo na jakieś wyjścia. To druga skóra w tym przypadku to rządzi. Kategoria najgorsze kosmetyki. I mam, w sumie nie wiedziałam, co wybrać, bo mam dużo takich, co po prostu leżą i nie używam. Ale stwierdziłam, żeby nie było za długi ten tag, to będę się streszczać i pokażę Wam dwie rzeczy. Pierwsza jest to szminka. Kupiłam ją kiedyś w jakiejś galerii, na jakimś stoisku. W ogóle nie wiem, co to za firma jakaś. Flormar, cokolwiek to jest. I jest to szminka po prostu. Nie wiem, jaki to kolor, jak to określić. Taki, no nie wiem, bardzo jasny róż po prostu. I ona wygląda, jakbym ust nie miała. Jest taka jasna. I nie wiem, po co w ogóle to kupiłam, w ogóle tego nie używam. Jest cała, używam ją może raz i leży. To jest po prostu najgorsze, a w ogóle się nie trzyma i kolor jest obrzydliwy. Również najgorszą rzeczą, jaką miałam kiedykolwiek, jest ten puder. Jest to puder z Rimmel London i nie wiem, czy po prostu nie dobrałam koloru, czy coś, ale jest on pomarańczowy, nie trzyma, jest ciężki się, robi mi maskę na twarzy, a to jest najgorsze. Chociaż tutaj nie, że go tyle użyłam, tylko on po prostu mi się wykruszył, więc nie polecam. Najdroższy kosmetyk. I zdecydowanie jest to Kylie. Kupiłam ją też właśnie w grudniu. Ten kolor mam Sugar Free i naprawdę tak drogiego kosmetyku nie mam. Kupiłam go za swoje pieniądze, więc się cieszę. I mam jeszcze perfumy, ale perfumy to chyba nie kosmetyk. W sumie nie wiedziałam, jak to określić, więc perfumy też są drogie, ale to pewnie wiecie. No i Kylie to chyba był najdroższy kosmetyk, jaki kupiłam. Kategoria, na co najczęściej marnuję pieniądze.
I kiedyś to były takie, nie wiem, szminki w sztyfcie. O, takie. I ja ich mam po prostu mnóstwo. Naprawdę marnowałam dużo na to pieniędzy, ale już przestałam, nie kupuję, mam ich tysiące i każda jest taka sama. Więc nie wiem, w ogóle to się nawet nie trzyma, świeci. A matów już wolę używać niż takie właśnie świecące, więc to była rzecz, na którą najwięcej marnowałam pieniędzy. Kategoria już ostatnia, czyli coś, na co ludzie dziwnie reagują. I w tym przypadku znowu jest to Kylie, bo jest to kolor... Coś spadło. Jest to kolor dość ciemny i ludzie po prostu, nie wiem, mówią, że wyglądam jak trup, że po co się postarzam, czemu taka, mogła być sobie jasną, jakąś różową, dziewczęcą. Więc jest to na pewno ten kolor Kylie, ludzie źle reagują, ale i tak w tym chodzę, <laughs> więc no cóż. No, więc to jest zdecydowanie to. To by było na tyle. Chciałam pokrótce Wam pokazać te kosmetyki. Nie chciałam ich jakoś szczególnie omawiać, bo większość już tych kosmetyków właśnie znacie z moich wcześniejszych filmów. Był tak zaufana kosmetyczka. I mam nadzieję, że Wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, bo liczę na Was. Patrzę na te suby cały czas. Odpowiadam na Wasze komentarze, na każde odpowiadam, więc piszcie. Zapraszam na moje inne social media. Więcej macie w opisie i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, więc do zobaczenia w następnym.